Szok, Bronię Żydów. Witam na kanale Marek Meram. Bronię Żydów, dokładnie trzech Żydów. Zapewne jest ich więcej, ale szczupłość miejsca, ograniczenia czasowe itd. Numer 2. Bolesław Szenicer, który za bronienie prawdy poniósł, jak rozumiem, poważne konsekwencje ze strony żydowskich liderów.
Obrzydliwy atak na Polskę, tylko dla kasy, tylko dla pieniędzy. Dla Żydów pieniądze są najważniejsze. No. Religia Złotego Cielca, o której też warto byłoby sobie powiedzieć, no niestety, niestety jest to religia Złotego Cielca. Niestety.
Numer 3. Marian Hemar, czyli Jan Marian Heszeles. Pisał teksty do kabaretów, do ponad 2000 piosenek. W 1935 roku ochrzcił się, stał się katolikiem, więc usunięto go z gminy żydowskiej. Kochał Polskę i polskość, prawdę, sprawiedliwość. Poproszę o udostępnianie linku do tego filmu i do innych moich filmów, gdzie się tylko da. Zachęcam, bo można zrobić nawet najlepszy film świata, co z tego jak YouTube go nie promuje, a wręcz ukrywa. Udostępnij link do na przykład też tego filmu, link w opisie pod spodem.